Witam serdecznie, moi kochani, a więc dzisiaj taka przypominajka, słuchajcie, wszystko, w co wierzycie, tak się dzieje, macie rację. Jeżeli wierzycie w jakieś rzeczy, które są przykre, smutne, jeżeli że, że ktoś was kontroluje, że ktoś robi wam pod górkę, to macie sto procent racji, tak jest. Ale również jak wierzycie w rzeczy takie, że wszystko układa się zgodnie z waszym przeznaczeniem, że wszystko dzieje się ku waszemu wyższemu dobru, że wszystko, co was spotyka, ma jakiś głębszy sens i jest to w jakimś celu, żeby was wybić do góry, to też macie rację. Jeżeli wierzycie, że świat jest piękny, wspaniały, cudowny, że spotykacie w nim ludzi, którzy wam pomagają, którzy są na waszej drodze po to, aby podać wam rękę, żeby być dla was wskazówką, żeby stać się, jakby to powiedzieć, drogowskazem, tak? Nikt nie przejdzie za was drogi, nikt nie przejdzie za ciebie twojej własnej drogi. Nikt nie wykaraska się z tych ciemnych myśli, z tej ciemnej strefy, w którą się wpakowałeś, wpakowałaś. Nikt tego za ciebie nie zrobi, jeżeli ty sam, sama nie podejmiesz takiej decyzji. I tak jak mówię, Anthony de Mello napisał, że nie zmieniło się nic oprócz mojego podejścia, więc zmieniło się wszystko. I tak jest. Jeżeli zmienisz swoje nastawienie do życia, do świata, do tego, co spotykasz, do tego, co chcesz doświadczać, do czego, co chcesz w swoim życiu rozwijać, poszerzać swoje pasje, to będziesz miał ku temu środki. Będziesz miał, miała. Jeżeli będziesz stękał i narzekał i mówił, że wszyscy robią ci pod górkę i nic się nie da, to też masz rację, też tak będzie. Jeszcze raz, historyjka, słuchajcie, jedzie starożytny jakiś tam świat, jedzie karawana, przed, y, podjeżdżają pod miasto, siedzi dziadek, no i gościu, gościu mówi, panie, dziadek, jacy są tu ludzie? A dziadek mówi, a u ciebie tam na wiosce, w sensie w twoim, w twoim mieście jacy byli? A gościu mówi, łe, złodzieje, machlojki, yy, krętacze i tak dalej. No to dziadek mówi, też takich tu znajdziesz. No to typ machnął ręką, mówi, nie wchodzę, nie jadę. Za dwie godziny znowu jedzie jakaś karawana, niech będzie za dwa dni, żeby nie było. Dziad, pyta, ten, ten sam tekst, gościu się pyta dziadka, dziadku, jacy ty ludzie są? A gościu mówi, a u ciebie jacy byli? A gościu, a, a ten, ten wędrowiec mówi, przyjaźni, uczynni, miłosierni, pomocni, e, najlepsi przyjaciele. A dziadek mówi, takich też tu znajdziesz, rozumiecie? Więc to, w co wierzysz, twoje myśli, twoje nastawienie tworzą twoją rzeczywistość. Jeżeli wierzysz, że jest ciężko, że wszyscy ci robią pod górkę, że wszystko jest, jakby to powiedzieć, przeciw tobie, to takich rzeczy będziesz doświadczał, bo załóżmy Bóg, góra, wszechświat patrzy i mówi, chcesz? Proszę bardzo. Proszę bardzo, ja daję każdemu, Bóg mówi tak, ja daję każdemu to, co chce. No i, no i zrozum to, że jak będziesz stękał, narzekał, wymyślał powody do niezadowolenia, jak będziesz jakieś różne inne cyrki sobie wmawiał, wmawiała, no to będziesz tego doświadczała, samospełniająca się przepowiednia, tak to działa, nie? Wczoraj na grupie, słuchajcie, Na grupie tej, której zrobiłem Uwierz w siebie, muszę tam jakieś wprowadzić też te reguły, bo się zrobiło prawie tam trzydzieści tysięcy ludzi już jest. To jest też bardzo fajne, mówię, tam różni ludzie są z różnych tych, to nie, nie wszyscy nawet pewnie wiedzą, że ja coś nagrywam albo coś takiego. No ale wczoraj widzę, <clears throat> wyskoczyło mi, że jeden pan komentuje, brrr, komentarz za komentarzem, nie? Aż mi Facebook mruga w ogóle, też komputer mi się nie włą-, nie, nie jestem w stanie odpalić komputera, bo kabel mi się pogiął, muszę kabel kupić znowu, kuchnia, nie wiem gdzie to ogarnąć. Mniejsza. E, I słuchajcie, i widzę, jest jakaś tam wymiana zdań między kimś, nie? No i pani jedna tłumaczy panu, że no, że słuchaj, świat jest taki, jak ty widzisz, nie? A gościu nie, jest smutno, ja nie mam na wszystko wpływu, ja nie to, wszyscy mają wpływ na mnie, ja sam nie mogę nic zrobić. No to masz tak, jak mówisz, nie? Masz tak, jak mówisz, masz tak, jak mówisz. Napisałem tam do pana dwa zdania jakieś, no ale jak pan mi cały czas mówi, wiecie, to nie chodzi o to, żebym ja kogoś przekonywał do, do tego, co ja mówię, albo do tego, co ja uważam, nie? Do tego, co wy uważacie, bo to jak ktoś nie zajarzy, nie? Jak ktoś nie kmini tych tematów w ogóle, że, że wszystko jest tak, jak chcesz, nie? To my kreujemy świat, który widzisz i czujesz swoimi, którego doświadczasz, nie? Który jest tutaj od zewnątrz przychodzi. <clears throat> I jeżeli to zrozumiemy, no to zmieniamy swoje nastawienie. To szklanka już nigdy nie będzie w połowie pusta, tylko będzie w połowie pełna, nie? Bo to zależy od twojego postrzegania. Zobacz, ci wszyscy, e, wszyscy ludzie, którzy gdzieś osiągnęli coś ponadprzeciętnie, ponad przeciętność, no to nie stękają i nie mówią, że się nie da. Tylko jak się nie da tą drogą, to idą tą drogą. Jak się nie da tą drogą, to idą tą drogą. Jak się nie da tą drogą, to idą... Zmieniają wszystko od nowa, nie? Więc to wszystko zależy, moi drodzy, od nas. I to od ciebie. Od ciebie zależy, w co będziesz wierzył, wierzyła. Co będziesz uznawał za swoją prawdę. Bo każdy ma inną drogę, nie? Każdy ma tą drogę trochę inną. Jednak mianowniki niektóre są wspólne. Doświadczenia, sytuacje są wspólne. Na początku wplątujemy się w tą, w tą rolę ofiary. Ja tak przynajmniej miałem, tak? Wszyscy kontrolują, wszyscy robią mi pod górkę, nikt mnie nie kocha, jestem sam, wszyscy mnie dokuczają, popychają, biją, ojejku, ojejku, ojejku. Nie chcesz tego doświadczać, no to rusz dupę, zrób coś, nie? Zrób coś. No bo samo się nie zrobi, nie będziesz siedział, o, może przejdzie. Nastawienie, nastawienie i działanie. Nastawienie, działanie, konsekwencja, powtarzalność. I dzięki tym, tym rzeczom wiara w siebie, tutaj wiara, mówię, w Boga, wszechświat, źródło, że pomaga cały czas i wdzięczność, wdzięczność, nie? Jest, bądź wdzięczny za to, co masz w tym momencie. Bądź wdzięczny za całą ciężką przeszłość, którą gdzieś przeszedłeś, przeszłaś, bo dzięki tym ciężkim, wymagającym doświadczeniom jesteś teraz tu, gdzie jesteś. Masz teraz te doświadczenia, którymi możesz się podzielić. Jesteś w stanie zaobserwować dużo podobnych schematów, które ty przepracowałeś w swoim życiu u innych.
Jesteś w stanie to za- zaobserwować, zauważyć, jesteś w stanie to, jakby to powiedzieć, wyhaczyć, nie? I jeżeli ktoś chce, bo mówię, mnóstwo ludzi gdzieś też się odzywa, mnóstwo z was, mnóstwo, mnóstwo, dobra. Kilkanaście osób odzywa się gdzieś tam, ma jakieś pytania. I w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są to ludzie, którzy chcą ze sobą pracować, którzy e, nie potrzebują, tak, bo niektórzy, oni, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi wszyscy ogarniają, co jest grane i, i, i biorą sobie jakieś wskazówki, e, można jakąś konstruktywną konwersację stwo- stworzyć. Ale nieraz pojawia się ten jeden procent, e, że ludzie wymagają jakby, żebym ja ich przekonywał do, do tego, co ja uważam, a oni tak uważają swoje, nie? I ja mówię, zobacz, świeci słońce, ale jest zima, zaraz może padać śnieg. Albo mo- może zajść za chmurę. No tak, ale teraz świeci słońce, zobacz, świeci słońce, możesz się nim cieszyć, możesz na nie popatrzeć, możesz się nie naładować, możesz rozgrzać swoje ciało, naładować energią, możesz zrobić tysiąc pięćset rzeczy w słońcu. Ale po południu może padać. No tak, po południu może padać, ale w tym momencie świeci słońce. <clears throat> Więc, moi drodzy, ja nie będę nikogo przekonywał. Nie będę nikogo przekonywał, nie będę nikomu, jakby to powiedzieć, jak ktoś nie chce zrozumieć i nie... Inaczej, trzeba, trzeba uwierzyć, żeby poczuć, zrozumieć. Jeżeli nie uwierzysz, nie poczujesz. To jest tak samo to z tym Piotrusiem Panem mówiłem, to już pomijam, chodzi mi tylko o scenę, pomijam całe te różne pochodzenie Piotrusia Pana i tak dalej, ale w momencie, gdy jest scena z filmu Piotruś Pan, gdzie ten aktor, co właśnie na depresję umarł, zapomniałem, mniejsza, w sensie nie umarł na depresję, tylko no, no to widzicie, że dużo tych gwiazd właśnie, gwiazd oczywiście w cudzysłowiu, e, no nie wytrzymują tego jednak, co tam się dzieje na backstage'u i bardzo dużo jest odklejek różnych i później no są rzeczy takie, jakie są, no bo sobie nie radzą z tym całym, e, niech będzie, z tą całą ciemnością, które, w którą wchłonęli przez swoją karierę to, co widzieli. No dobra, wracamy do tego wątku. E, siedzą przy stole. Wszystkie te dzieci i Piotruś Pan w wersji starszej siedzą i mówią, i Piotruś Pan mówi, kurde, co wy jecie, tu nic nie ma. A wszystkie dzieci mówią, no jak to, lody, to, tamto, weno, Piotruś, musisz uwierzyć, nie? No i Piotruś mówi, nie, no, no, no nie, no tu nic nie ma, tu nic nie ma. I w momencie dopiero jak uwierzył, jak wyobraził sobie ten cały stół, że jest zastawiony, pojawiło się jedzenie. I tak samo jest u nas. W, jaki, w jakiejkolwiek sytuacji. Jeżeli w coś nie wierzysz, wykluczasz to ze swojej świadomości, ze swojego pola, ze swojej percepcji, z czegokolwiek, ze swojego postrzegania, doświadczania, w jakikolwiek sposób wykluczasz coś. Na przykład powiesz, że Nie może być białej zebry. To jest taki przykład, taki lightowy. No to nie spotkasz tej białej zebry, ale ludzie, którzy tego nie wykluczyli, pojadą, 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 słuchajcie, pojadą na gdzieś tam do Afryki i zobaczą białą zebrę. E, tak samo, nie, dobra, to nie jest taki przykład dobry. E, tutaj z tym, dobra, to kończymy, więc jeżeli na coś się zamykamy, jeżeli zamykasz się na coś, że mówisz, a nie jestem godny, żeby mieć to, nie jestem godny, żeby mieć tamto, nie, to, mnie, to nie dla mnie, to nie dla mnie, to nie dla mnie, no to będzie tak jak chcesz, będzie, będzie tak jak chcesz. E, więc, mój drogi, moja droga, wiara w siebie. Wiara w siebie, wdzięczność, zrozumienie, akceptacja, wybaczanie, hoponopono można sobie robić codziennie przed spaniem. Ja jak się kładę, to mówię, dobra, rachunek sumienia sobie robię codziennie przed spaniem. Codziennie jak się kładę, to nie wiem, robię jakąś medytkę, robię sobie jakieś tam wyciszenie, już mówię cokolwiek, siedzę na tyłku po prostu w ciszy i oczyszczam cały dzień, wywalam, jak mi gdzieś coś, jakaś szpileczka ukuła, albo od razu to robię, jak nieraz czuję po sobie, że coś mi nie gra, coś gdzieś mi coś wyskoczyło, przeskoczyło, to od razu diagnozuję, mówię, Tomek, co jest grane? Tomek, co się stało? Tomek, czemu tak? Tomek, dlaczego ci smutno? Tomek, dlaczego tak i tak się zachowujesz? Tomek, dlaczego to? No i w ciągu, nie wiem, dziesięciu do piętnastu minut mam odpowiedzi. Ej, bo o dziewiątej rano wczoraj ktoś ci powiedział coś, przepuściłeś to, niby cię to nie dotknęło, ale gdzieś tam siadło, nie? No i po chwili mówię, aha, no dobra, dlatego, no dobra. Wybaczam, przepraszam, odpuszczam, proszę, dziękuję, nie? Yy, moi drodzy, ogarniamy siebie. Jeżeli ogarniamy siebie, mówię, dokładamy cegiełki do tej globalnej, globalnej zmiany, transformacji, w której uczestniczymy, bo to wszystkie te różne chęć kontrolowania kogoś, chęć rządzenia kimś, chęć sprawowania nad kimś władzy, wynika wszystko z tego, że no wynika to, moim zdaniem wynika z, z ego, które potrzebuje kogoś do kontroli, które potrzebuje mieć kogoś pod sobą. I wynika to z tego, że w przeszłości za dzieciaka, słuchajcie, ci ludzie, wszyscy ludzie, nie ludzie, te wszystkie istotki, które sobie żyją, gdzieś nie doświadczyły miłości w dzieciństwie. I to jest to, nie doświadczyły miłości, były gdzieś, nie wiem, szykanowane, były gdzieś poniżane, były gdzieś, doświadczały przykrych rzeczy, z którymi sobie nie poradziły. I dlatego ludzie wyrastają później na takich dużych dupków, za przeproszeniem, i mamy jak mamy. No bo taki dupek, za przeproszeniem, idzie później gdzieś ogarniać jakąś, wiecie, jakąś funkcję wyższą, no i, i zachowuje się tak, jak on był traktowany. Zachowuje się na tych najniższych instynktach, tak jak ja mówię, na mnie było darte, da, darcie, darcie ryja. Ja myślałem do chyba osiemnastego roku życia, że problemy się rozwiązuje albo bijąc, albo drą, drą, drąc ryja na kogoś, nie? Bo tak, tak widziałem, tak widziałem, tak inaczej nie umiałem. I sam się gdzieś uczyłem, sam przechodziłem, mówię, kurde, darciem ryja, no to przypał trochę, mówię, daleko nie zajedziesz, no bo mówię, Na kolegów se mogę ryja wydrzeć albo tam na kogoś, ale mówię, jakbym zaczął drzeć ryja w sklepie albo na kogoś, nie wiem, jakiegoś starszego gościa, to im było głupio po prostu, rozumiecie? Miałem, jak coś nieraz źle zrobiłem, to wewnątrz mnie zżerało, zżerało mnie sumienie, dusza normalnie mi się rozrywała na pół w środku, serce mi krwawiło. Jak odwaliłem nieraz coś niezgodnego, ja nie wiem, ze swoimi przekonaniami albo coś po prostu głupiego, co nie wiedziałem, jakie będą konsekwencje. I nigdy w życiu tego czegoś nie zrobiłem. Pamiętam sytuację, słuchajcie, na parterze, <clears throat> jak ktoś mieszka w bloku na parterze, to jeszcze pomiędzy oknem od parteru jest takie okno od piwnicy. I kiedyś, mówię, to miałem chyba sześć albo siedem lat, słuchajcie, i <laughs> pamiętam to jak do dzisiaj, wspaniała lekcja. E, mieszkał taki pan, e, starszy pan, około siedemdziesięciu lat z żoną i oni nieraz na nas krzyczeli gdzieś tam pod blokiem, biegamy, jak to, jak to mówię, no dwadzieścia lat temu się gdzieś na domofon zadzwoniło albo coś, takie były zabawy i się uciekało. Szczególnie, że w tej klatce mieszkał nasz kolega, no to z parteru nieraz się do kogoś zadzwoniło. No i któregoś dnia wpadliśmy na pomysł, że wylewaliśmy temu panu na ten parapet, nie na jego parapet do okna, miałem sześć siedem lat, tylko na ten parapet taki pomiędzy od piwnicy. Jakieś tam mikstury robiliśmy, woda z kałuży, jakieś zielone te i wylewaliśmy to. No i słuchajcie, i, i nagle ja, ja, ja zimny pot, wylewam jakąś butelkę i zimny pot, patrzę, jedzie mój ojciec z naprzeciwka na rowerze. Wszystko na pewno, mówię, widział. Miałem sześć albo siedem lat, ja już blady, mówię, nie no, mówię, ale zaraz będzie lanie, mówię, nie? No ale dobra, ten podjechał, coś tam trochę mnie się wydarł, koledzy wszyscy już na, bacz-, na baczność, mówi, masz iść tego pana przeprosić, nie? I słuchajcie, sześć lat miałem, także wyobraźcie sobie teraz, na przykład jak nieraz mówię, wchodzimy gdzieś z moją córką, córką jedną albo drugą do sklepu, to nieraz mówię, hej, dzień dobry, hej to, hej tamto, żeby tam same też się nauczyły, żeby były miłe, same ogarniają szybko, ale nieraz się na początku wstydziły trochę. No i tak samo ja mówię, jak mam iść do chłopa siedemdziesiąt lat i go przepraszać, to wyobraźcie sobie, jak to był dla mnie wtedy stres. No ale miałem wybór albo lanie, <laughs> albo, albo wziąć konsekwencje właśnie swoich czynów. No i dobra, no i słuchajcie, ojciec zadzwonił na domofon, ten dziadek drzwi otworzył i ja wszedłem na parter. Ojciec jeszcze patrzył, ja nie zapukałem do drzwi, a ojciec patrzył, czy faktycznie nie palę, nie, nie palę tam franka, że byłem, a nie byłem. No i mówi, no pukaj, pukaj, no co czekasz? Nie, no dobra, zapukałem, no bo mówię, temu już piana leciała z buzi, mówię, dobra, nie będę ryzykował, bo zaraz mówię, zapuka moją głową, pewnie razem u tego dziadka będę w pokoju, oczywiście żartuję. No i dobra, słuchajcie, zapukałem, dziadek otworzył, no i mówię, bardzo pana przepraszam, że wylewałem panu na pół piętrze, mówię, od parapetu, mówię, te mikstury już tak nie będę robił. Sześć miałem lat, siedem może nie miałem, bo siedem to od razu już mieszkałem później yy, z ojcem, a to jeszcze było na Kopernika, czyli miałem pięć, sześć, no pięć, sześć, siedem może nie miałem, sześć niech będzie. No i słuchajcie, przeprosiłem tego pana, stres jak nie wiem, ta żona zaraz wybiegła, kurczę, naprawdę bardzo w porządku, jeszcze dostałem jakieś cukierki dla chłopaków i dla siebie, no i pan powiedział po prostu spokojnym głosem, żebyśmy tak nie robili, bo on się denerwuje, no normalne, że starsi ludzie mają swoje przyzwyczajenia. E, więc już od małego brałem odpowiedzialność za swoje czyny e, i, i, i wiecie, no i to nie było dla mnie łatwe, nie było to przyjemne, ale e, nigdy w życiu już nikomu nie dokuczałem, nigdy w życiu już nie dzwoniłem żadnym domofonem do kogoś, nigdy w życiu już nie robiłem żadnych głupich akcji, bo mówię, Albo mówię, jak, jak już widziałem tego ojca, jak na rowerze jedzie, to słuchajcie, mi już się całe, całe życie mi się przewinęło przed, yy, przed oczami, yy, więc mówię, lepiej tak nie robić. Mówię, lepiej tak nie robić, nie będę ryzykował, mówię, i tym ludziom też nie jest przykro. Yy, więc wszystko jest w nas i wszystko, co robimy, my, to jesteśmy za to odpowiedzialni. Można się pomylić, można popełnić błąd, można się wywalić, można się ubrudzić, ale miej odwagę i powiedzieć później, odwaliłem, przepraszam, sorry, zmieniam nastawienie. Wszystko zależy od nas, moi drodzy. To takie sytuacje off-topicowe. Mamy wspaniałą pogodę, słoneczko świeci. Nie wziąłem patyka i trochę wieje, dlatego siedzę w aucie. W sensie patyka do nagrywania. Więc moi drodzy, ogarniajmy siebie, żeby być najlepszą wersją siebie. Nie musisz się z nikim porównywać, nie musisz patrzeć na, na sąsiada. Każdy idzie w swoim tempie, każdy ma swoją drogę, rozumiesz? Nikt za ciebie twojej drogi nie przejdzie. Nikt nie, wy, nie, wy, nie wytaraska, nie wyciągnie cię z miejsca, w którym się znalazłeś poprzez swoje decyzje i wybory. To ty, tylko i wyłącznie ty, poprzez swoje wybory, zachowania, decyzje doprowadziłeś, doprowadziłaś się do miejsca, w którym jesteś teraz. Jeżeli masz tego świadomość, że tak to działa, że poprzez swoje decyzje, że poprzez swoje wybory jesteś tu, gdzie jesteś teraz i masz to, co masz, no to teraz możesz zmieniać już świadomie, nie? Jeżeli popełniałeś błędy, spoko. Ja tak samo. I dzięki tym błędom jestem tu, gdzie jestem. Jeżeli gdzieś, no mówię, w przeszłości byliśmy niemili, krzywdziliśmy kogoś, byłem taki. Ale już tak nie robię, bo wiem doskonale, że to wraca i to ja to robiłem. Robiąc coś komuś, robimy coś sobie. Tak samo z urazami, z wybaczaniem. Trzymając urazy w sobie, albo nie wybaczając, siebie krzywdzisz i zżera ciebie. To twoje serducho zżera, dusza, ee, bo ty nosisz jakieś dziwne rzeczy. A jak wybaczasz, odpuszczasz, siemano. Nie musisz, mówię, wszystkich, ze wszystkimi codziennie się nie musisz widzieć, ale nawet, mówię, ci, którzy gdzieś tam nas, jakby to powiedzieć, nie wiem, te pstryczki w nos nam nieraz tam dawali i tak dalej, siemano, można powiedzieć i, i nie musisz się w dyskusję żadne wdawać. Mówię, wybaczenie, odpuszczenie, tak żeby był dany ktoś ci obojętny, żeby nie wzbudzał żadnych emocji i tyle. Yy, rób to, co uważasz za słuszne, słuchaj swojego serca, swojego wewnętrznego głosu, bo o to chodzi. Yy, I mówię tutaj, to jest, widzicie, no w tym świecie materialnym wszystko jest potrzebne, wszędzie uważam, że musi być balans. Yy, mówię, jesteśmy wielowymiarowymi istotami, które rozwijają się na wielu płaszczyznach, więc ogarniamy wszystko, co możemy. Wspaniałego dnia, moi kochani. Dzięki wielkie za wszelkie wsparcie, wszelkie linki, mówię, bo też pytacie, czy od wpłaty, czy od wsparcia kanału, czy od grupy, wszystko zawsze wrzucam w jednym pliku pod, w sensie w jednym pliku, w jednym, no, pod filmem. Dobra, dzięki wielkie, miłego dnia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia później.